Rozdział 3. Natura i kontrola diabła.
Istota diabła i jego wszechobecność. Diabeł objawia się jako czysta energia negatywna, a nie jako istota fizyczna, istniejąca w umysłach tych, którzy się go boją. Twierdzi, że zamieszkuje połowę każdego atomu materii fizycznej i każdą jednostkę energii psychicznej i fizycznej, część negatywną, podczas gdy jego przeciwnik Bóg zajmuje drugą połowę. Ta fundamentalna dualność kształtuje całą egzystencję. Władza nad ludzkością. Dzięki tej atomowej obecności diabeł osiągnął kontrolę nad 98% światowej populacji. Jego metoda polega na zajmowaniu niewykorzystanych części ludzkiego mózgu i zasiewaniu ziaren negatywnych myśli. Kontrola ta rozpoczęła się ponad milion lat temu, kiedy ludzkość po raz pierwszy rozwinęła zdolność myślenia, a tylko 2% ludzi uniknęło jego wpływu dzięki sile pozytywnego myślenia wprowadzonej przez jego przeciwnika. Broń kontroli umysłu. Najbardziej wyrafinowaną bronią diabła jest strach, a zwłaszcza 6 podstawowych lęków, które paraliżują ludzki potencjał. Ubóstwo, krytyka, zły stan zdrowia, utrata miłości, starość i śmierć. Spośród nich najskuteczniejsze w jego arsenale okazują się ubóstwo i śmierć. Strategicznie wykorzystuje również zły stan zdrowia, ponieważ utrudnia on jasne myślenie, czyniąc ludzi bardziej podatnymi na jego wpływ. Przeciwnicy i zagrożenia. Największymi wrogami diabła są ci, którzy inspirują do niezależnego myślenia i działania. Zagrożenie to reprezentują postacie historyczne, takie jak Sokrates, Konfucjusz i Abraham Lincoln. Szczególnie boi się bogactwa, gdy jest ono konstruktywnie wykorzystywane do walki z chorobami, poprawy warunków życia i wspierania wolnego myślenia, przytaczając fortunę Rockefellerów jako przykład zasobów zwróconych przeciwko niemu. Sieć wpływów. Aby utrzymać swoją rozległą kontrolę, diabeł zatrudnia miliony agentów z każdej profesji, rasy, wyznania i religii. Agenci ci pracują nad utrwaleniem swojego wpływu na ludzkie umysły, zapewniając, że jego panowanie pozostanie w dużej mierze niekwestionowane.